Czy wy macie jakieś sposoby aktywizowania swoich fanów, żeby właśnie więcej głosowali na was, żebyście nie odpadli w tą niedzielę?
Czy aktywizujemy swoich fanów? Kręcimy rolki. Czy nam to aktywizuje fanów? Kiedyś usłyszałem takie powiedzenie, ono może jest naiwne, dobry taniec broni się sam, chcemy dać widzom najlepsze widowisko, a w jaki sposób aktywizować? Czy chodzi o proszenie widzów o wysyłanie SMS-ów? Czy chodzi o to?
To znaczy tak, my na pewno działamy na Instagramie, żeby pokazać, jak wyglądają nasze treningi, jacy jesteśmy, więc myślę, że najlepszą formą przekonania widza jest to, żeby pokazać po prostu rzeczywistość, jak jest.
Madziu, jak to rozumiesz? Mhm. Aha.
Kręcimy faktycznie jakieś zabawne rolki, które wychodzą przypadkiem często. Ostatnio na przykład ze stopami na Instagramie wyszła totalnie przypadkowo, bo faktycznie zaczęliśmy sobie jakieś tam żartobliwe rzeczy robić już na zmęczeniu.
Magda w boksu umie. Okazuje się, że fantastycznie można to wykorzystać w rolce.
Tak. Tak. I no nie, no to było aktorskie zagranie.
Boksiara. Tak, Madzia. Jesteś, nie, jesteś bokserem, Madzia. Nie wstydź się. Śmiało, śmiało.
Dobrze, wracając, robimy co możemy, ale też z drugiej strony pracujemy nad tańcem, bo to gdzieś tam też widzowie chcą zobaczyć. Piękny taniec, piękne show i dodatkowo nas poznać, bo to nie jest tylko program o tańcu, to byłoby się, wydaje mi się, że turniej tańca jest o tańcu, a to jest program, w którym liczy się też osobowość, którą uważam, że Michał ma i fajnie też się zaprezentował.
Hmm? A co jak nie mam, Madzia? A jak nie mam, to co? To się okaże,
To się...
To w takim razie zapytam was, powiedzcie top 3 rzeczy, które zrobicie przed tą niedzielą, żeby nie odpaść, żeby namówić ludzi, swoich fanów, albo może jeszcze nie fanów, żeby właśnie zagłosowali na was, żebyście nie odpadli.
że mnie...
3 rzeczy.
Trzy rzeczy, które można...
Taki challenge będzie.
Szelem. Trzy rzeczy, które można poprosić fanów, żeby na nas głosowali.
Co zrobimy? Nie, żeby po prostu trzy rzeczy, żebyśmy zrobili. Michał, proszę wymyśl.
Trzy rzeczy. Trzeba na pewno stawiać stopy paralel. To jest, każdy widz tego oczekuje. Ja myślę, że po to ludzie oglądają taniec
Ale takie poza parkietem. Poza parkietem.
pozaparkietowe.
Tak.
Pozaparkietowe. No ja już planuję chodzić po domach, w sensie, że rozpocząć taki tour, pukać, pukać, razem będziemy pukać i mówi się, że prawda, na cztery uściśnięte ręce to z trzy głosy na tak, więc to jest pierwsza rzecz.
Jakie hobby. Tak. Będziemy, no. Słuchajcie, no będziemy, ale nie naprawdę przejdziemy po domach. Słuchaj, ja mam dużo sąsiadów.
Przejdziemy po domach.
Tak, tak, trzeba.
Reklama w gazetach, w wszelkich mediach. Ja już wykupiłem jeden billboard w centrum Warszawy, planuję tam wywiesić naszą parę.
Okej. Ale no jeszcze trzecie, tak.
To jest druga rzecz.
Billboard, ale sąsiedzi, to musimy pamiętać o tym.
Trzecie, to jest w ramach chodzenia
To już tak.
I koledzy z pracy może.
koledzy z pracy, to już tak w ramach właśnie tego chodzenia po budynkach.
Koledzy z pracy. Tak, tak, to...
Reklama w radio też planujemy, prawda?
Do Oli Filipek trzeba się odezwać.
Krótki, do Oli Filipek, krótki podcast na temat, dlaczego należy głosować na parę z numerem 10.
Tak, tak, ale to już cztery. Cztery, tak, tak.
To już mamy to.
No i pewną tak.
Mamy to.
I tak. I to jest jakiś początek.
A mi się to chodzenie po domach najbardziej podoba. Bo to jest jednak...
Fajerwerki. Będziemy też strzelać fajerwerkami. Fajnie, żeby one docelowo ułożymy się w napis 10.
Nie, ja myślę, że musimy puścić samoloty, żeby ten dym i para numer 10 głosujcie.
Samoloty rozpuszczały 10. Ale potrzebujemy na to funduszy, także kochani widzowie, jeżeli bylibyście uprzejmi, wysyłajcie blikiem, prawda, jakąkolwiek dowolną formą płatności.
A masz jakieś... Tak, zbiórka, tak. Podamy.
Zależy nam po prostu na waszych pieniądzach.
Tak, dokładnie.
Jeśli mogę wam podpowiedzieć, mamy okres wyborczy, więc można wieszać banery reklamowe wszędzie, nikt ich nie zdejmie, więc moglibyście to wykorzystać.
Mamy to, Madzia, mamy to.
Ale my to robimy, wiesz o tym?
My to robimy, my to robimy.
My to naprawdę zrobimy.
Ja to zrobię. My to zrobimy, Madzia.
Dziękujemy ci bardzo za pomoc.
Dziękujemy, to jest
A gdzie je powiesimy?
gdziekolwiek. Słyszę, że można wszędzie.
Wszędzie, co? O, wow.
I nikt ich nie może zdjąć.
I nikt ich nie może zdjąć. Madzia, wiesz, że my to zrobimy.
Robimy to. Ale ja wiem, że my to zrobimy dzisiaj.
To jest tak niedorzeczne, że my to zrobimy, Madzia.
Idziemy, my to zrobimy. Ja wiem. No jakby możemy już kończyć, bo my idziemy do drukarni?
To jest... Miliardy Polaków zgromadziły się tu, na Placu Zamkowym, żeby dopingować swoją ulubioną parę z numerem 10.
Przepraszam bardzo, co pan tu ma?
Świetnie, że pani pyta. Mam plakat promujący parę numer 10. Tak. Szanowny panie, czy uważa pan, że w tej edycji wygra Agata Kulesza czy Michał Barczak?
Agata Kulesza, oczywiście.
Na kogo będą państwo głosować i komu państwo kibicują? Na parę numer 10.
Co za przypadek.
Oczywiście na parę numer 10.
Zwierzęta w domu chodzą bardziej rytmicznie, gdy w niedzielę tańczy para numer 10.
Oczywiście, że tak. No, gdy tańczycie, to wszyscy chodzą. Ja się spodziewałem, że pani kończy szkołę podstawową, a prawdopodobnie już pani chodzi do liceum.
A na którą parę pan głosuje? No wiadomo, na parę numer 10. 10.
Miliardy Polaków nie mogą się mylić.
Głosujcie i wy.